O, tak, trzymaj spike.
O który rejs?
O dwudziestej.
Mhm. Ktoś mi się będzie, że będzie A, rush.
Smoke nam idzie. Na zajęcie. Jezus, two mid.
No i po co zraszował? No ja pierdolę. O, ładnie. Uważaj z rampy.
Ściana, głowa. Rampa?
Nie wiem. Może być pałac.
Już zabity. Ten, co się zabił.
Aha. No to rampa musi być.
No był, był na rampie.
Rampa.
Nikt nie osłania mida.
No i zajebiście. Nie, no to nie. Ławka na rampie była. Don't go, no ja pierdolę, no. Może poszliby, ale nie jestem pewien. Chyba B będzie.
Nie no, paka była w pałacu, kurde, tylko właśnie, czy ją wzięli już?
No on pójdzie B, zostanie może A. Nie wiem.
Nie no, wiesz, żółtego puszczać solo.
Mhm.
Mówię, no paka była w pałacu, nie wiem, czy ją wzięli. Nie widzę stąd, słyszę kogoś. Będzie ace? To ja jednego i ace'a mam. Chłopie, ace!
Jest! Ładnie. Nice.
Oh yeah!
Zajebiście. To po dwa, po jeden, po jeden, nice. Ładnie.